Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was na kanale IThardware w podsumowaniu tygodnia. I cóż, trójdzionek się skończył, więc długi weekend za nami, podsumowanie wlatuje troszeczkę później, ponieważ stwierdziłem, że będzie wolne, dłuższe w ten weekend, ale już zaczynamy nowy tydzień pracą i newsami, więc pozytywny aspekt dzisiejszego dnia. Mam dla Was paczkę newsów. Mam też dla tych, którzy się wyrobią, konkurs, a mianowicie Hikvision, który trwa tylko do dzisiaj jeszcze, więc jak chcecie, to wbijcie. Co prawda już był pod poprzednim podsumowaniem tych newsów, więc jak tam ktoś zdążył, to się załapał. Natomiast jak ktoś jeszcze nie zdążył, to jeszcze dzisiaj kilka godzin trwa. Mam nadzieję, że się załapiecie, chociaż jeszcze od czasu, jak ja to nagrywam, tylko 3 godziny zostało na konkurs. Miejmy nadzieję, że się załapiecie. A my zaczynamy serię newsów, a mianowicie pokłosie ustawy CHIPS, o której Wam mówiłem w poprzednich podsumowaniach newsów. Nie chodzi o chipsy, chodzi o chipy oczywiście, procesory. Ustawę podpisał rząd Stanów Zjednoczonych, Kongres, czy ktoś tam, kto się na to zgadza. I to jest ustawa opiewająca na 50 miliardów dofinansowań do rynku półprzewodników i tutaj zamierzają budować firmy, fabryki w Stanach Zjednoczonych i zwiększać ich udział w produkcji półprzewodników. Micron zapowiedział zainwestowanie 40 miliardów, więc niesamowitych pieniędzy i pieniędzy też. Tak samo Qualcomm i Global Foundries doszły do porozumienia i razem zamierzają zainwestować w okolicach 5 miliardów dolarów, więc niesamowite pieniądze zaczynają iść w produkcję półprzewodników. No i pokłosiem tego być może też są spadki cen DRAMu. No i tutaj ramy polecą nam w dół. Pamiętajcie, że spadek cen RAMu to nie tylko ramy te, które my wkładamy do komputera, to też spadek cen dysków, bo one często używają jako bufor pamięci RAM. To spadek cen kart graficznych, telefonów i tego wszystkiego, bo tam wszędzie są pamięci typu DRAM. Więc no tak naprawdę taki spadek cen może na cenie telefonu nie odbije się jakoś spektakularnie, ale na pewno nie będzie prowadził do wzrostu jego cen, więc to jest bardzo dobra wiadomość. A jak jesteśmy przy telefonach, no to oczywiście odbyło się Galaxy Unpacked i mamy Folda w czwórkę, Flipa czwórkę, Watcha piątkę i Budsy 2 Pro, więc dużo składanych telefonów i to one są tutaj gwiazdami teraz w tych nowych konferencjach Samsunga. Powiem Wam szczerze, jestem coraz mocniej zaciekawiony tego typu urządzeniami. No i z chęcią sam bym takie potestował. Niestety no nie mam dostępu do takich telefonów, ale naprawdę robi się o tym głośno. Samsung nawet twierdzi, że za kilka lat seria składanych telefonów będzie popularniejsza od serii Galaxy. To, co Kuba Klawiter u siebie na kanale zrobił, jak pokazał, jak wytrzymałe są te flipy, No to mnie absolutnie też przekonuje do tych telefonów. Ja bym wolał Folda, bo ja bym naprawdę lubię duży ekran, więc ja bym wolał postawić zamiast na miniaturowego flipa, który robi się normalnym telefonem, to na Folda, który z normalnego telefonu robi się niemalże tabletem. To jest bardzo fajny pomysł. Xiaomi też zapowiada premierę Mixa Folda 2, więc swojego rozkładanego telefonu. Wszyscy bardzo mocno idą w te rozkładane telefony Apple. Zobaczymy kiedy. Na razie wprowadza, jakby obcina wariant pamięci 128 GB dla iPhone'ów 14 Pro i będą one startowały od 256 GB. I to jest informacja, która mi pozwala sądzić, że iPhony będą droższe. I tutaj Apple specjalnie obcina tą ilość pamięci, bo moim zdaniem jest to stosunkowo taka rzecz, którą tanio można zrobić, ale oni obetną ją i powiedzą, no musimy dźwignąć cenę, no wiecie, wcześniej, tam rok temu startowało od takiej ceny, no ale ze 128 GB, teraz je, wiecie, macie drożej, ale dlatego, że macie 256 GB. Takie będzie gadanie, wierzcie mi. Przetestowana karta graficzna A380 od Intela, konkretnie w takiej referencji od ASRocka. Jak ktoś mnie obserwuje na Twitterze, to widział, ja wrzucałem dawno temu tą kartę już na swoje konto. Wrzuciłem ją jeszcze dawniej w komentarz pod jednym z postów Liptona, bo miałem jej zdjęcie, które zostało mi podesłane prywatnie, ponieważ już wiem, że choćby te karty, na pewno jeden egzemplarz znajduje się w Polsce tej A380. Tutaj to bezpośrednio przez ASRocka zostało opublikowane. No i na chwilę obecną nie najgorzej to wygląda, jeżeli chodzi o tą A380. Niestety nie ma tutaj takiego polskiego podsumowania tych wyników, no ale mamy CS-a 160 klatek, Dotę 146 klatek, no i inne tytuły, no tutaj Cyberpunk 2077 możemy się domyślić, 47 klatek, pewnie na ustawieniach medium. Więc karta całkiem nieźle się prezentuje. Czekam w końcu, aż oficjalnie dostanę ją w swoje ręce i przetestuję dla Was. A w międzyczasie Intel zaprezentował w końcu oficjalnie karty, ale nie dla rynek konsumencki, a profesjonalne A40, A50 i A30M. To są takie akceleratory do zastosowania profesjonalnego, serwerowego. Powiem szczerze, z chęcią nawet tą kartę bym przetestował, jak ona się sprawdza. Intel w swoich kartach ma coś, na czym mi mega zależy, a mianowicie encoder AV1. I to jest coś, co naprawdę może zrewolucjonizować renderowanie filmów, i tego typu rzeczy. Dlatego bardzo zależy mi, żeby te karty nie tylko pod względem wydajności, ale pod względem właśnie tego enkodera dorwać w swoje ręce. A750 pokonuje 3060 w kilkunastu grach, nie w 48, w których tutaj jest tytułowa, tylko w 48 została przetestowana. Gigantyczna ilość gier, no i faktycznie w większości tutaj ta karta Intela przeważa, natomiast są oczywiście tytuły, gdzie 3060 też przeważa. I no, powiem Wam szczerze, to są fajne, fajne wartości. Pytanie tutaj oczywiście wszystko rozbija się tak naprawdę, ile będzie kosztować koniec końców A750, czy będzie konkurencyjna w stosunku do 3060, bo inaczej się nie sprzeda. Intel moim zdaniem będzie miał o tyle łatwiejszą drogę, że na razie takich bezpośrednich następców 3060, 3060 Ti, nawet 3070 cenowych nie będzie, więc nadal Intel będzie walczył ze starszą generacją kart graficznych Nvidia i nawet AMD i dostanie na to trochę przestrzeni, bo seria 4000 i 7000 to karty droższe, karty wydajniejsze i dopiero w przyszłym roku jakieś ich tańsze odpowiedniki. Intel nawet opublikował historię swoich kart graficznych i pokazał specjalnego busa, po którym będzie on jeździł po Stanach Zjednoczonych i pokazywał te karty graficzne, ale na razie cały czas nie ma oficjalnej daty premiery tychże kart graficznych, a mówi się za to o tym, że dział GPU Intela mógł już stracić aż 3,5 miliarda dolarów, co nie wydaje mi się ani troszeczkę dziwne. Dlaczego? No z prostej przyczyny. Te karty są produkowane, na nim pracują od kilku lat nad tymi kartami, a tak naprawdę jeszcze nie są sprzedawane. No te A380 w Chinach to się moim zdaniem zupełnie nie liczy, więc na czym ten dział kart graficznych ma zarabiać? On cały czas przynosi tylko straty, to jest inwestycja w przyszłość i miejmy nadzieję, że ona się zwróci. Natomiast ceny kart graficznych cały czas spadają. Głównie ceny flagowców. Dlaczego? Ano dlatego, że to one zostaną najszybciej zastąpione przez nowe generacje. Czy to przez serię 4000, czy przez serię 7000 u AMD, to one szybko zostaną wymienione. Te 3090, 3080 Ti, 3080, 6900 Radeon, 6800 XT, to te karty zostaną wymienione w pierwszej kolejności jeszcze w tym roku przez nowsze modele. I to je trzeba jak najszybciej wyprzedzać, bo inaczej albo będą kanibalizować nowe modele, albo po prostu przestaną się sprzedawać, bo nie będą opłacalne w stosunku do nowych modeli. I naprawdę za $700 można wyrwać 6900 XT, ono nawet w Polsce ma świetną cenę.
4070 z wyższą wydajnością niż 3090 Ti. To już tak szybko przechodzimy właśnie do tych nowych kart graficznych. Cały czas kokpit nam przypomina, jaka to będzie specyfikacja tej karty. 7680 rdzeni CUDA, 12 GB pamięci, GDDR6 i 300 W TDP. I to TDP troszeczkę zmalało ostatnimi czasy, bo właśnie miało być wyższe. I tutaj nawet mamy TGP na 285 W, więc jakby mamy tutaj downgrade, jeżeli chodzi o pobór prądu. Nawet mamy na ten temat osobnego newsa tutaj na ithardware, że 480 dostanie pobór prądu na poziomie 320 W, a 4070 na poziomie 285 W. I to jest bardzo dobra wiadomość, bo na początku mówiło się, że 4080 może mieć nawet 400 albo 450 W TDP czy TGP, no a tutaj 320 W to już jest zdecydowanie lepsza cyferka. No i cóż, Nvidia ogłosiła też wyniki finansowe i ogromny spadek zysków tutaj z ich strony. Nie strata, nie strata, tak? Oni nie stracili, oni cały czas zarabiają dobre pieniądze. No ale mniejsze, mniejsze niż rok temu, mniejsze niż kwartał do kwartału. Dlaczego? Bo oczywiście krypto upadło, bo już się tak nie sprzedają karty do górników, więc no, moim zdaniem tutaj Nvidia nie powinna być ani troszeczkę tym wszystkim zdziwiona. No na dodatek mamy, jakby nie patrzeć, kryzys na świecie. Ludzie nie tak chętnie jak w latach poprzednich sięgają po nowy sprzęt, bardziej patrzą na każdego dolara, euro, złotówkę, zanim to wydadzą. Dlatego też moim zdaniem tutaj Nvidia może wprowadzić dużo obniżki na serii 3000 i oni też o tym wspominają, że muszą dostosować te ceny, żeby te karty lepiej się zaczęły sprzedawać. Ale też istnieje obawa, że seria 4000, żeby z kolei odbić sobie te słabe przychody, będzie sporo droższa. Ale o tym ja już osobiście powtarzam od dawna, że będzie sporo droższa seria 4000, no bo będą tłumaczyć to inflacją i wieloma innymi przyczynami. Moim zdaniem to nawet jest logiczne, że ta seria będzie droższa. Jakby jeżeli zachowają tą samą cenę, wycenę co przy serii 3000, to będzie jakiś cud. A wycena, a to jak to będzie na rynku wyglądało, to też sami wiemy na podstawie obserwacji przeszłości, że to są dwie zupełnie inne sprawy. A teraz Ryzeny serii 7000, bo to z nowych generacji procesorów one nadejdą najszybciej, bo już prawdopodobnie pod koniec sierpnia możemy spodziewać się jakiejś prezentacji, no a we wrześniu no to nawet testów i premier na półkach sklepowych. Przyznam szczerze, czekam bardzo na to, co AMD zaprezentuje tymi procesorami. Tak ma wyglądać opakowanie Ryzena 9 i powiem Wam szczerze, bardzo ładne, nowe, odświeżone, ale jednocześnie zupełnie od razu widać, że o co tutaj chodzi. Nawet jeżeli byśmy AMD Ryzen tutaj stąd zmazali, AMD i zostawili samą cyferkę, to wiadomo, o co chodzi. I to mi się podoba, że to legacy, to dziedzictwo Ryzenów jest tutaj pozostawione, a jednocześnie mamy odświeżone pudełko. I w sumie fajnie się to prezentuje. No ale nie fajnie prezentują się ceny, które wyświetliły się w jednym z kanadyjskich sklepów. No i powiem Wam szczerze, są dużo wyższe niż wcześniej pisaliśmy, zapowiadaliśmy, że nawet ja w swoim filmie, który robiłem na temat cen Ryzenów, no tam spekulowałem, jakoby miały pozostać na takim samym poziomie jak w przypadku Ryzenów 5000. Natomiast u nas w kraju i tak będzie to się przekładać na wyższe ceny ze względu na to, że dolar jest niemal o złotówkę droższy niż był w 2 lata temu, kiedy premiera z serii 5000, przepraszam, następowała. Tu mamy 420 dolarów za Ryzena 5, 613 dolców za Ryzena 7700, 7900X będzie kosztował 777 dolarów, a 7950X to już 1140 dolarów. Tylko pamiętajcie też o jednej rzeczy, to jest sklep kanadyjski i tutaj Kanada ma już doliczone prawdopodobnie VAT, który może się różnić od naszego i może jakieś cła, więc to nie jest to słynne razy 5, chociaż tutaj możemy zastosować nawet razy 5 do tych cen. Ale bez wątpienia cena najwydajniejszego Ryzena to będzie okolice 5-5,5 tysiąca złotych według tego, co tutaj mamy. Ryzena 9, tego mniej wydajnego, to okolice moim zdaniem 3000, 3,5 tysiąca, Ryzen 7 2,5 tysiąca co najmniej i około 1500 do 2000 Ryzen 5. No niezbyt fajnie wyglądają te ceny, ale oczywiście na takie ostateczne musimy jeszcze poczekać. Ale już doczekaliśmy się tej informacji, która też jest ważna w przypadku procesorów Ryzen, a mianowicie optymalnego taktowania pamięci RAM. I tak jak pamiętacie, dla serii 3000, 5000 były podawane i wynosiło one tam 3800, 4000 MHz. Tak dla serii nowej 7000 to jest 6000 MHz i mowa tutaj oczywiście o DDR5. No, dlaczego mówimy o optymalnym taktowaniu pamięci RAM dla Ryzenów? Mówimy tak dlatego, że Infinity Fabric, czyli tak naprawdę magistrala łącząca ze sobą poszczególne chiplety, ponieważ to nie jest jeden kawałek krzemu, tylko kilka kawałków krzemu połączone ze sobą właśnie taką magistralą Infinity Fabric i one muszą się fajnie ze sobą komunikować i najlepiej wygląda na to, z tego co mówi AMD, będą komunikować się przy właśnie częstotliwości 6000 MHz, bo wtedy będzie to dostrojone 1 do 1 szybkość taktowania pamięci RAM do jakby magistrali Infinity Fabric. Więc 6000 to już jest teraz do zrobienia na pamięciach DDR5. Bardzo fajnie moim zdaniem i łatwo do osiągnięcia i tylko teraz z CL-kami będziemy jechać w dół, a będziemy stać na 6000 MHz. Dzięki temu, że nadchodzą Ryzeny serii 7000, no to 5800X 3D może wkrótce potanieć i w sumie dla mnie to jest całkiem logiczne. Pojawiają się nowe Zeny, to starsze muszą tanieć i za niedługo to może być naprawdę bardzo, bardzo opłacalny procesor do gier. No a tymczasem jeszcze tutaj ząb, pazur i też inne swoje możliwości pokazuje 13900K, który będzie potężnym przeciwnikiem dla nowych Ryzenów serii 7000. Pokazuje wyniki w Ashes of Singularity, które no, miażdżą na chwilę obecną konkurencję, no ale za bardzo nie mamy tutaj porównania do innych procesorów tych nowej generacji Ryzenów z serii 7000, no bo choćby właśnie i9 13 generacji osiągnęła 204 klatki, gdzie 12 generacji osiągnęła 165, Ryzen 9 5950 to 144 klatki, a Ryzen 7 5800X3D to 121 klatek, więc są to potężne przewagi nad konkurencją. Natomiast pamiętajcie, ten benchmark nie pokazuje wszystkich możliwości. On jest ewidentnie nastawiony pod wielordzeniowość, którą tutaj oczywiście nawet z potężnym 16-rdzeniowym, ale już starym Ryzenem generacja 13 będzie no, bez problemu wygrywać. I widać, jak ta wielordzeniowość niesamowicie się pokazuje choćby w Cinebenchu. 40 ponad tysięcy w teście wielordzeniowym. Przebija Threadrippera 2990 o aż 10 tysięcy punktów. Niesamowity wynik i tutaj chapeau bas dla 13 generacji. Nie mogę doczekać się tego procesora. Podobnie jak nie mogę się doczekać remake'u Gothica, który no nie wiemy, kiedy nadejdzie, bo nie mamy takiej informacji, ale dostaliśmy jego dwuminutowy trailer i możemy sobie obejrzeć przebitki na kopalnię i pod koniec tych przebitek pojawiają się pełzacze, ale bardzo fajnie to wygląda. Moim zdaniem, jeżeli to dostanie odświeżenie graficzne, no z zachowaniem tego całego klimatu Gothica, to naprawdę będzie co oglądać. Nie mogę się doczekać Gothica, remake'u Gothica. Naprawdę to jest coś, na co mega czekam i to już jest gra, w którą muszę zagrać. To jest gra moja dzieciństwa, to jest jeden z top 3 moich tytułów, jeżeli chodzi o granie. Cała seria, tutaj nie rozpatruję pojedynczych części, bo zarówno jedynka, jak i dwójka dla mnie osobiście były genialne.
No i Wiedźmin 3 też tam się znajduje. No i The Elder Scroll też jako seria znajduje się w top 3 moich gier, czyli Wiedźmin 3, seria Gothic 1, 2, trójka była troszeczkę gorsza i The Elder Scroll też jako seria, chociaż w moim przypadku to jest bardziej nastawione na Morrowinda i Skyrima. Dobra, na tym kończymy dzisiejsze podsumowanie. Zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, napiszcie, który news Wam się najbardziej podobał, a my widzimy się szybciej niż za tydzień, ponieważ to podsumowanie wychodzi stosunkowo późno, więc następne trzeba będzie przyspieszyć. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć!